Hejka, hej, dzień dobry! Dzisiaj przychodzę do Was w sobotni poranek. Moi drodzy, sobota. Ja mam drugą zmianę, ale wstałam dzisiaj o szóstej. E, dlatego, że chciałam właśnie zrobić sporo rzeczy w domu, e, przy komputerze i jeszcze przyjść do Was z zakupami. E, tak jak wspominałam w ostatnim vlogu, wybrałam się finalnie e, na takie spontaniczne zakupy. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, ale tak mnie ciągnęło do sklepów, żeby sobie pochodzić spokojnie, popatrzeć, e, co ciekawego znajdziemy. E, Miałam na liście do kupienia koszulki dla mojej córeczki. No, koszulek, wiecie, nie ma teraz za wiele, ale jakieś tam dwie udało mi się dorwać. I przyznam Wam szczerze, że tak się cieszę, że się zmobilizowałam, wybrałam, bo trafiłam na rzeczy, które sobie gdzieś dosłownie wyafirmowałam, a na które wcześniej no nie udało mi się upolować. Tak więc no nieraz tak jest, że podświadomość, intuicja mówi Wam, no to jest bardzo teraz y, trywialne oczywiście, bo w kontekście zakupów, wiecie, ale no, że, że po prostu, że mm, dobra, idź, to jest ten dzień i potem okazuje się, że faktycznie to ten dzień jest. Gdybym się za tymi rzeczami wybrała tak stricte, wiecie, że ja bym zaplanowała, że kupię to, to i to, na bank niczego bym z tych rzeczy nie kupiła, wiecie jak to jest, jak czegoś konkretnie szukamy, to tego po prostu nie ma. E, tak więc wczoraj wszystko to, co mi się spodobało, to co y, chciałam y, do mojej szafy, znalazłam i bardzo się cieszę. Vinted leci, moi drodzy, Vinted śmiga. Wczoraj y, już w drodze właśnie do centrum handlowego wysłałam chyba z siedem paczek. Y, dzisiaj kolejne trzy się y, już od rana naszykowały, tak więc super. Y, no tak jak mówię, porządki wjechały na grubo i czego Wam jeszcze ostatnio nie powiedziałam, to to, że miałam na przykład takie markowe rzeczy. Znaczy markowe, mam na myśli tutaj, nie wiem, Hilfiger i yy, no powiedzmy gdzieś tam w oryginale, jak je kupowałam, niektóre siedem, niektóre ileś lat temu, zapłaciłam na przykład za coś, nie wiem, osiemset złotych. Yy, I owszem, posłużyło mi to, wykorzystałam to, yy, było wszystko super, no ale wiecie, jakby potem sobie tak i zawsze było mi szkoda coś z tym zrobić, jakby dobra, bo mam, bo takie porządne i w sumie, a e, natomiast i tak sobie pomyślałam ostatnio, kurczę, no to, że ja za coś zapłaciłam dużo, ale z tego korzystałam, jest to jeszcze naprawdę w stanie takim, że może spokojnie powędrować dalej. Mm, I jakby ja nie jestem zobligowana do tego, żeby nosić to aż do zdarcia, bo yy, no też mi troszkę gust się poniekąd zmienia, troszkę, nie wiem, e, właśnie garderoba się zmienia i na przykład dana rzecz już nie pasuje mi do reszty, więc po co to na siłę, wiecie, trzymać? E, więc no naprawdę bezlitośnie, więc naprawdę bezlitośnie <laughs> rozstałam się z niektórymi rzeczami. Tak samo mm, buty chyba kupiłam je około dwóch lat temu? Chyba tak. Ewy Minge, takie kozaki na po prostu niebotycznie wysokiej szpilce.
No moi drodzy, ja je miałam może dwa razy na sobie i coś mną kierowało, nie wiem, jakieś takie, wiecie, carpe diem <laughs> i, i mówię, biorę, ale mm, no nie, no one były dla mnie za wysokie, ja w tym momencie nie, ani nie czuję się, ani nie potrzebuję tak wysokich szpilek. Mam na oku jedne fajne kozaki na płaskim obcasie, bardzo klasyczne, no i myślę, że w to pójdę, no ale nie, tutaj wiecie, i też no, prawie nówki, słuchajcie, ja za nie, ja za nie dałam e, grubo ponad cztery stówy, a po prostu, wiecie, poszły za połowę tej ceny, no ale wiecie, ważne, że mają nowy dom i ktoś się z nich ucieszy, być może ktoś ma e, pracę i w ogóle, nie wiem, sposób e, ubierania się akurat do takich e, bucików i się, wiecie, z nich ucieszył i super. Dobrze, i wracając do tematu, wybaczcie moje rozgadanie się już na samym początku, ale jestem tak zadowolona z tej wyprzedaży na Vinted, naprawdę. Wierzcie mi, że nic w ostatnim czasie chyba aż tak bardzo mi humoru nie poprawiło. Serio. I lecimy sobie, moi drodzy, z zakupami z H and M-u i z Mohito. I ja mam tutaj taką torbę, o proszę bardzo, już się z niej wylewa, bo potrzebowałam e, tę drugą taką papierową, którą miałam, potrzebowałam ją wykorzystać, bo tak, ja wszystkie rzeczy, słuchajcie, na Vinted, które wystawiam, to wysyłam w reklamówkach, w torbach i tak dalej i Wam też to polecam, bo po co, po co, moi drodzy, inaczej. I zaczniemy sobie od H and M-u i zaczniemy sobie od rzeczy dla mojej córeczki, dlatego że wiem od Was, że lubicie, jak pokazuję właśnie rzeczy dziecięce również, ale to tak na szybciutko, żeby tutaj nie zanudzić osób, których temat nie interesuje. Nie wiem, co się wydarzyło w H and M-ie, ale był fajny taki dział z wyprzedażami. Ani to wyprzedaże już letnie przecież, ani e, jeszcze, wiecie, zimowe. Nie wiem, o co chodzi, ale sporo fajnych rzeczy udało mi się właśnie kupić e, w promocji. I na przykład szlafrok, kochani, z osiemdziesięciu złotych przeceniony na czterdzieści pięć, patrzcie. A akurat szlafrok był mojej córeczce potrzebny. Gdzieś wyjeżdżamy, wiecie, korzysta z basenów i tak dalej, no czy po prostu w domu tak się opatulić. Chociaż u nas jest bardzo ciepło, ale nieraz wiadomo, lubimy narzucić. Także ma nowy szlafrok. Koszulka i ta była akurat też yy, na wyprzedaży. Gdzieś tu była metka, czy tu nie ma metki, słuchajcie? Jest. I okej. I moi drodzy, z trzydziestu złotych przeceniona na dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest taka różowa z kokardkami. I co ciekawe, yy, tutaj też, a nie, nie wzięłam jej, bo nie było rozmiaru, ale w takiej regularnej yy, cenie była identyczna też w te kokardki, tylko w takim odcieniu złamanej bieli, coś jak to. E, więc akurat ta różowa była, moi drodzy, na przecenie, tak więc mamy tę koszulkę. Kolejna koszulka, ta jest z regularnej ceny dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, przepiękna, takie urocze. O, motylki, motylki, myślałam, że to kwiatki. Więc cyk.
Na tej wyprzedaży również dorwałam piżamkę z pięćdziesięciu złotych przeceniona na dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i jest to piżamka na krótki rękaw, taka fioletowa i do tego, moi drodzy, shorty. I jeszcze ostatnia wyprzedażowa rzecz to dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy przecenione z czterdziestu, prążkowane leginsy. One są tutaj takie, zobaczcie, o, rozszerzane. Ja nie wiem, czy nie będą jeszcze za długie, ale no umówmy się, za dwie dyszki. I z regularnej jeszcze ym, kolekcji dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć taka fajna bluzeczka na długi rękaw. O. Więc proszę bardzo, w ogóle też bardzo się cieszę, ponieważ tym samym, jak mnie wczoraj na zakupy pociągnęło, okazało się, że w aplikacjach sklepowych naprawdę dużo fajnych rzeczy na mnie czeka, mianowicie jakichś zniżek. I w H and M-ie rozbiliśmy z panem moje zakupy na dwa paragony. Zrobiliśmy paragon z tymi wyprzedażami tutaj dla mojej córeczki i zrobiliśmy paragon z cenami regularnymi, ponieważ w aplikacji był kupon i od cen regularnych, czyli no też to, prawda, było minus dwadzieścia procent przy zakupach za sto pięćdziesiąt, więc no moi drodzy, e, także każdą z tych rzeczy, które Wam pokazywałam w cenie regularnej, miałam taniej o dwadzieścia procent. I teraz jeśli chodzi o mnie, ja to też zmierzę Wam za chwileczkę, no ale najpierw tak pogadamy, pokazujemy. E, mam tutaj fajną e, bluzkę, e, która kosztowała czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i, i słuchajcie, jakość tej bluzki wydaje mi się ok. No nie jest to na pewno kos. E, jak wiecie, ja kupiłam sobie taką zwykłą białą bluzkę, znaczy ona jest taka złamana biel, ta też zresztą, na długi rękaw z kosa, z tym, że tamta jest taka mm, obszerniejsza, ona nie jest taka obcisła, dopasowana do ciała, a ta wręcz przeciwnie. Ja sięgnęłam po tę koszulkę, bluzkę w rozmiarze S. No moim zdaniem sporo, jak na taki basic, pięć dych. Natomiast no z tym minus dwadzieścia procent nie bolało aż tak bardzo, no bo to jest ostatecznie, wiecie, H and M. I do tego, do tej bluzki, moi drodzy, ja znalazłam, pamiętacie moje perypetie, jeśli chodzi o poszukiwanie spodni jeansowych z szeroką nogawką? Swego czasu mierzyłam wiele modeli w Pull and Bear, um, jejku, w Zarze coś tam też mierzyłam. Wszystko było, moi drodzy, tak długie, że ja na Instagramie dodawałam Wam w relacji, ja, ja nie wiem, no serio, ja bym je ciągnęła i deptała po nich, więc no nie, odpuściłam. I w mojej szafie są same rurki i jedne takie trochę jak Mom Fit z Reserved. No a jednak teraz, wiecie, te szerokie spodnie, bardzo mi się podoba też, jak one są w pasie, wiecie, tak super dopasowane, robią nam talię z wysokim stanem w dodatku te spodnie jak są. No i ta szeroka nogawka, no to po prostu nogi są do nieba wtedy.
Więc mówię, nie no chciałabym taki model, chciałabym taki model, co prawda lubię rurki, ale no tych szerokich też gdzieś tam mi e, zaczęło się chcieć. No i H and M przyszedł z pomocą, moi drodzy. Nie wiem, czy to jest jakiś model, jakaś nazwa. Ja się postaram e, podlinkować Wam te rzeczy, ponieważ mam tutaj metki, coś tam mi miga w telefonie, wybaczcie. Mm, mam tutaj metki, więc po tym, e, po czym? Po tym kodzie postaram się wszystko znaleźć i Wam e, właśnie pod filmem zamieścić. Dobrze, i mamy, słuchajcie, przepiękny jeans i na takim kolorze mi zależało. Przepiękny, to nie... Jeszcze nie błękit, już nie granat, bo błękit, słuchajcie, był taki mocno, mocno jaśniejszy jeszcze od tych, a te właśnie są takie, no idealny niebieski, słuchajcie, jeans. Mm, one będą tutaj słabo może widoczne, ale tryn, tyn, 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 tyn i nogawa się rozszerza. Ja je przymierzę i Wam pokażę. I właśnie to jest taki zestaw idealny. Uważam, że taka biała bluzka zwykła i takie spodnie, to robi tak robotę, że naprawdę nic więcej nam do szczęścia nie potrzeba. Koszt tych spodni to sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no i serio, z minus dwadzieścia procent, no to moi drodzy, to wyszło mnie za grosze, jeśli chodzi o porządne dżinsy, bo serio, one naprawdę mają porządny materiał, więc jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. W Ritualsie, tak jak wspominałam, że wybiorę się jeszcze po peelingi, to wybrałam się i wiecie co? Patrzyłam sobie, bo mówię, a może wezmę inny zapach. Okazuje się, że na przykład z tej czerwonej serii, wybaczcie, ja nie pamiętam nazw tych serii, te peelingi są solne. Właśnie ta czerwona seria, jeszcze tam na jakąś patrzyłam, to były solne, a cukrowe peelingi są właśnie z tej mojej ukochanej Ritual of Sakura i z tej takiej fioletowej, która wróciła niedawno, coś tam tam było. W każdym razie, wiecie co, ta fioletowa seria dla mnie ma za mocny zapach, no a tę serię, jak wiecie, ja kocham, uwielbiam i ubóstwiam, także jakby, wiecie, miałam wybór pomiędzy tymi dwoma peelingami. Solnego nie chciałam, ponieważ wydaje mi się, mam taki solny peeling do stóp, wydaje mi się, że te drobinki szybciej się rozpuszczają e, i nie są to aż tak zdzierające, że tak powiem, drobinki. Tak więc ja jestem team peelingi cukrowe do ciała, więc tak, kochani, jest i to. I coś, słuchajcie, naprawdę, ja widziałam ostatnio jedną dziewczynę w przepięknym, ciemno-czekoladowym, e, ciemnobrązowym e, dresie i, i do mojej mamy mówię, mamo, patrz, jaki super, ale super. Ona miała co prawda takie bufiaste rękawy w tym dresie. Mówię, no przepięknie. Finalnie, słuchajcie, nie odważyłam się spytać, skąd ten dresik ma. <laughs> No i to tak ze mną jest, widzicie? Tu niby sobie gadam, ogląda mnie mnóstwo osób, ale na żywo to ja już nie jestem takie wiłałała, zwłaszcza jeśli chodzi o gdzieś tam nowe, mm, nowe osoby, osoby, których nie znam. No ale dobra.
I słuchajcie, wyszliśmy do Mohito. Moja mama mnie w sumie pociągnęła do Mohito, bo ja tak, no jak jestem z mamą, to odwiedzam ten sklep. Jak wiecie, ostatnio przy wizycie z mamą w Mohito kupiłam super wełniany kardigan, a y, wczoraj moim oczom ukazał się dres idealny. Naprawdę, dres idealny. Mówię do mamy, no nie wierzę. Z tym, że on się różni od tamtego, y, który widziałam na, na tej dziewczynie. Nie ma przede wszystkim tych bufków na rękawie, ale generalnie tutaj model, wszystko wiecie, jest bardzo podobne, nawet ta guma y, na dole. Nie no, po prostu i ja mówię, o nie, ja z nim wychodzę. No moi drodzy, taki dres. Czekajcie, zapniemy sobie, o. Bluza osobno, y, spodnie osobno, także wybieracie sobie rozmiary idealne. sto dwadzieścia dziewięć złotych bluza kosztowała. W ogóle ten materiał, on jest tak fajny, tak mięsisty. Pralka mi śpiewa, wyprała mi koce. Dobra, zaraz się tym zajmę. Zobaczcie, tak wygląda bluza. Jak ja go założę, to oczywiście efekt będzie lepszy. Ona nie jest jakaś super długa, ale no taka pośrednia. To nie jest też jakiś, wiecie, crop top. Także mamy bluzę i spodnie. Genialne. Tutaj na takiej szerokiej gumie. Oczywiście wysoki stan. I słuchajcie, to nie są typowo takie dresiury, tylko spójrzcie, to są tam, ta da dam, dzwony. Przepiękne, przepiękne i spodnie chyba stówkę kosztują, z tego co pamiętam. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i w Mohito również, moi drodzy, okazało się, że jak wydamy tam ileś, to mamy piętnaście ziko rabatu, więc na ten dres miałam jeszcze piętnaście ziko rabatu. Zobaczcie, jak oszczędnie. Widzicie, jak oszczędnie? <laughs> Żartuję, wiecie, znacie mnie. Dobra, to ja wskakuję, słuchajcie, w te dżinsy, w tą bluzkę i w ten dres. Pokazuję Wam wszystko, żebyście wiedziały, jak to wygląda na żywo. I jestem z pierwszą moją stylizacją. Zobaczcie. Widzicie to? Uuu! Bardziej klasycznie i, i bardziej tak y, schludnie myślę, że się nie da. No po prostu, moi drodzy, przepięknie. I spójrzcie na tę długość. Ja y, zawsze Wam powtarzam, y, ale jeżeli jesteście nowi, y, mam sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. Te spodnie wzięłam sobie w rozmiarze trzydzieści sześć. No i uważam, że absolutnie są przepiękne. I ta bluzeczka też, ona nie jest y, może jakaś super gruba, no ale też nie jest na tyle cienka, żeby Wam tutaj wszystko prześwitywało. No te ciuchy są troszkę pogniecione, wiadomo, ale hmm? Dajemy znać, co myślimy. Jakiś fajny paseczek i zarówno tak pomyślałam sobie, te spodnie będą idealne do tych moich agów, ale też do moich y, adidasów. No super, po prostu jestem przeszczęśliwa.
Wiecie co, malowałam się w łazience i teraz zauważyłam, że cały ten mój po prostu monolog na wstępie mówiłam do Was tutaj nierozprowadzonym pudrem. Taki, wiecie, zostało mi. Trudno, jeżeli ktoś widział, wybaczcie, <laughs> ale już nie będę nagrywała od nowa. Samo życie. W łazience się malowałam i tam, no jednak w łazience to światło nie jest takie jak tutaj i nie widać było y, różnych y, takich rzeczy, mankamentów. Nieważne. E, dresiwo, proszę bardzo. No kochani, szukam tu kieszeni uporczywie, ale nie, spodnie nie mają kieszeni, bluza ma. I ja sobie tutaj tę bluzę, o, cyk, cyk, ściągnęłam. W sensie, no to. Nie musicie tego robić, możecie. I te sznurki, cyk, zobaczcie. I ta bluza, o, ma taką długość, więc no do pępka. No czyż to nie jest dres przepiękny i idealny? Oczywiście w większości, tutaj prawie osiemdziesiąt procent to jest bawełna w składzie. Ja teraz nie mam żadnej bluzki, po prostu na stanik i uważam, że tak też super będzie to nosić, że właśnie tylko stanik zarzucamy i lecimy. No ale też jakiś top, crop top można pod to założyć. Dajcie znać, co myślicie. Mnie, tak jak mówię, on bardzo urzekł, bo wygląda tak, no tak całkiem, wiecie, jeszcze elegancko, jak na dres. Tutaj backstage, a tutaj zobaczcie, kto tutaj tak śpi. Myśka malutka, śliczna. No nie przeszkadzam, nie, nie, nie. Piękna ty jesteś. Przepiękna. Mhm. Takie bazarki rządzą się swoimi prawami. Nie dość, że są warzywa i owoce, to jeszcze różne inne śmieszne, fajne rzeczy. E, zobaczcie, jakie kapciuszki dorwałam. Za całą dyszkę, takie wsuwane. No, no ty też jesteś tu, tak, ale ciebie nie kupiłam na bazarku. Hej! <laughs> A dla mojej córeczki, e, proszę bardzo, takie oto. No przepiękne! I słuchajcie, dziesięć złotych za parę. Ja, ja nie wiem, naprawdę. I one są moim zdaniem lepszej jakości jak w Pepco. E, mają tutaj taką, no już, już pokażmy, taką gumową podeszwę, tak więc, także polecam bazarki, polecam. Oczywiście nie mogłam wziąć innego koloru, jak beż. No, urocze. Misiulki. I też za dziesięć złotych były słoneczniki, za piętnaście były takie bardzo długie i duże, ale ja nie mam takiego wazonu, więc zdecydowałam się na te najmniejsze. No dziesięć złotych, słuchajcie. Także zaraz je tutaj porozcinam z tych gumek, skrócę troszeczkę końcówki i wsadzam do wody.